Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia pięć na moim kanale. Słuchajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku dokończymy sobie naszą wyprzedaż plonów tego, co pozbieraliśmy, mm, ponieważ zostały nam tylko wióry, a już nie chciałem tamtego odcinka na tyle przeciągać, żeby nie trwał on jakoś super długo. No i teraz tak, przede wszystkim mamy już drugą połowę stycznia. E, tam jak widzicie w oddali już mam pod, e, przygotowany taki, e, podajnik taśmowy, na któ-, dzięki któremu będziemy sobie mogli w bardzo fajny i szybki sposób. Co prawda kosztował mnie, kosztowało mnie to jakieś dwa tysiące złotych wypożyczenie tego podajnika samo, więc no tutaj muszę przyznać szczerze, że nie był to jakiś super tani biznes, no ale nie miałem wyboru też. No i taki jest mały dylemacik, słuchajcie, bo ja mogę sobie zrobić tak, odepnę sobie tą przyczepę, mogę sobie zrobić coś takiego, <laughs> że sobie zepnę te dwie przyczepy, bo tutaj jest zaczep do tego. Ale to nie jest takie wszystko kolorowe, jakby się mogło wydawać, bo ten ciągnik będzie miał raczej za mało koni, żeby to wszystko uciągnąć, więc będę musiał go też zmodyfikować i w niego też zainwestować. Ten, akurat tego Challengera nie chcę sprzedawać, bo on mi się podoba i dlatego też właśnie zainwestuję w niego trochę pieniędzy, zmodyfikujemy go. I on tutaj może mieć maksymalnie, e, ile? To jest sto sześćdziesiąt, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia pięć koni. Teraz mam sto osiemdziesiąt, czyli no czterdzieści koni, czterdzieści pięć koni więcej. Więc no tutaj wydaje mi się, że warto jest włożyć w niego trochę tych pieniędzy. No i też musimy mieć to pod, na uwadze, że no to nie jest jakaś tam, wiecie, wydanie pieniędzy w błoto, tylko to jest inwestycja w przyszłość, bo dzięki temu będziemy mogli sobie też kupić właśnie na przykład jakieś większe maszyny. E, kolejny temat, no to muszę sobie zablokować, e, dyszel, bo ja tak sobie nie, nie wycofam sobie, nie ma takiej opcji, żebym ja tak dał radę wycofać, e, ze skrętnym dyszlem. Ewentualnie przejechać obok tego i gdzieś tam próbować wtedy kombinować, to tak. A tak inaczej, no to raczej nie, nie, nie widzę tego po prostu. Mam nadzieję, że da się to spiąć. I patrzcie, że to jest... A, no właśnie, bo ja to za-, zapomniałem, że w tych przyczepach właśnie jak... O. Heh. Dobra, to zrobimy tak. Postawię sobie tą przyczepę, o. A jak zrobię tak, no i to jest ten minus. A to już sobie może dostawię? Ej, no powinno teraz złapać, nie oszukujmy się. Tak, złapało. No i lecimy sobie pod, y, nasz podajnik taśmowy. Kurde. Warsztat żem se przejechał. E, muszę odkryć plandeki, czyli chyba tak było. No dobra, no z tej mogę ściągnąć, z tamtej nie mogę ściągnąć. Może się ściągnie automatycznie, jak podjadę. Zobaczymy. Też się zastanawiam, kurde, no powiem szczerze, że taki transport, e, tych zrębków, no to będzie coś potężnego. A, muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Kontrol i odblokować chyba dyszel. Tak, odblokowany. No, bo inaczej by mi to w ogóle nie, totalnie latałby jak porąbany. No taki pociąg to może być nie lada wyzwanie.
Tu mam łąkę, po łące mogę jeździć. Śniegu trochę zniknęło, więc nie jest aż tak źle. Dawaj, syp, panie. Jak mi się te wióry tutaj ładują, to zanim mnie zhejtujecie w komentarzu, że kurde, tą przyczepą sobie tak silną rączką manewrowałem, dajcie znać, ilu z was potrafi cofnąć przyczepą dwuosiową z dyszlem. No. No i strasznie się rozmazuje tutaj to, nie wiem czemu. Przez D L S S-a pewnie, bo ja mam, no właśnie, dobra. Ja mam tą, tego D L S S-a znowu i to, to sprawia, że są takie smugi się robią. Ej, Giantsi, Giantsi. Przy dynamicznym ruchu, chociaż nie, teraz nie widać, no. Raz widać, raz nie widać, a czasami widać, czasami nie widać. Teraz pada śnieg, to nie widać, żeby tak się gdzieś tam smużyło. Sprawdźmy sobie, gdzie ja te zrębki będę musiał zawieźć. To jest też dobre pytanie. Handlarz zwierzętami. Tutaj mamy terminal e, transportowca zboża. Tak, tutaj bym musiał. Gdzie to jest na mapie? Znowu tam daleko? Stąd muszę jechać. Czyli tą główną, jakbym cały czas poleciał, to nie byłoby źle. Tak, czyli z gospa wylatuję sobie. Nie, bo tędy nie jadę. Tędy nie jadę, bo tu jest za dużo takich górek i, i tych. I tędy wcześniej jechałem z przyczepą i tylko miałem zboże na przyczepie, to było ciężko, więc teraz muszę pojechać tutaj po prostu w lewo, jak sobie wyjadę z gospodarstwa, w prawo i cały czas główną. Ewentualnie jeszcze mogę o tam pojechać, nie? No, dobra, to już wiem mniej więcej. Mamy full. Teraz trzeba jechać. Zobaczymy, czy, czy da radę. Podoła, czy nie podoła. Włączę sobie jeszcze światła, bo jest jednak trochę zimnawo. Znaczy zimnawo, ciemno. Śnieg pada, takie no, nieprzyjemna pogoda ogólnie. Jak na ten, jak na robotę, przynajmniej na zewnątrz, bo w ciągniku tutaj, wiecie, ogrzewanko, wszystko, grzana kuciapka, kierownicę jeszcze grzaną mogliby zamontować, nie? Ale kuciapka grzana, także spoko. Powiem wam szczerze, że wcześniej jak jechałem z tą przyczepą tylko i wyłącznie samego zboża, pszenicę jak sprzedawałem, to ten ciągnik naprawdę miał cholernie ciężko. Teraz jak mu zwiększyłem tą ilość koni, ma dwieście dwadzieścia pięć koni, o czterdzieści pięć koni mu zwiększyłem tą moc, no to jest diametralna różnica, tym bardziej, że nie ciągnę teraz dwadzieścia siedem tysięcy czy tam dwadzieścia osiem tysięcy litrów pszenicy, tylko czterdzieści siedem tysięcy sześćset litrów zrębek. No, wagowo wydaje mi się, że zrębki powinny być cięższe, nie? Ale ja tam się nie znam, nie wiem. No tutaj to raczej przelicznik jest na litry, nie? Więc ciężki temat tutaj do, do tego, że te czterdzieści pięć koni e, zrobiły taką dużą różnicę, a tym bardziej, że ja mam tutaj o wiele więcej towaru nawalone, nie? No i też trasę obrałem taką dosyć łatwiejszą, bo na razie mamy z górki, jak będę wracał, <laughs> będzie pod górkę, ale tak czy siak, na prostym odcinku ten, ten ciągnik, jak jechałem z pszenicą, miał dużo, dużo ciężej niż teraz, jak ma o wiele więcej za sobą ciągnie i tylko te czterdzieści pięć koni więcej. Także inwestujcie w swoje ciągniki, więcej koni, więcej koni.
Też taka ciekawostka mała, jaką zauważyłem. Zobaczcie, jak włączymy sobie kierunkowskaz w ciągniku, to zobaczcie, że świecą nam, mryga nam też od awaryjnych, nie? To, to Gianci, to głupki, <laughs> kurde. O, zobaczcie, jest tablica na FarmCon. Get your ticket here. Ej, ciekawe, czy jak zeskanuję kod, na pewno jak zeskanuję kod, kod kreskowy, to mi wyskoczy po prostu strona internetowa, gdzie, gdzie będę mógł kupić bilet na FarmCon. <laughs> Gianci się reklamują w swojej własnej grze. Ja tak się zastanawiam, czy nie dojdzie kiedyś do takiej kuriozalnej sytuacji, że na przykład y, jakieś, wiecie, reklamy y, producentów maszyn rolniczych, chociaż nie, bo y, grupa odbiorców jest na tyle zróżnicowana, że chyba nie opylałoby im się to za bardzo. Dobrze, ale co my musimy zrobić, to najpierw muszę wyładować z tej przyczepy tutaj, którą mam. I tak, minus tego tutaj jest taki, i nie mogę inaczej tego zrobić, że tutaj wyładunek jest tylko do tyłu, bo ta kratka jest bardzo mała. Więc tylko i wyłącznie w ten sposób mogę to zrobić. Jeśli chodzi o zarobek, to będzie to mniej więcej jeden do jednego, bo tutaj sprzedajemy prawie za tysiąc dolców, tysiąc złotych za tysiąc litrów, nie? Jak widzicie, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem tysięcy litrów tutaj ta przyczepa dokładnie ma e, pojemności. Nie, no i dostaliśmy za to dwadzieścia siedem dziewięćset trzydzieści osiem, czyli no tam niewielka różnica dosłownie, nie? I teraz na drugą muszę się przerzucić. Typem leci? Nie, podnosi się, dobra. Kurde, żeby tylko węże nie strzeliły, bo to jednak już jest obciążenie, nie? Też tam było więcej, ale trochę tego oleju się rozeszło. Ej, kurde, co tu się od Janie Pawliło? Powiem szczerze, że nie wiem, czy nie zwróciłem wcześniej na to uwagi. To jest... Ej, co jest? Tu szło tornado? Tornado tak może zniszczyć drzewa w farmingu? No bez jaj. No nie, no. Albo to jest jakiś bug. No i to wszystko mogę powycinać. I powiem szczerze, że nawet nie, nie głupie pieniądze by na tym były. Ej, no to jest wszystko połamane. No tu musiało być tornado. No to już chyba będzie końcówka. Wydaje mi się, że na jedną przyczepę powinno się zmieścić. Jak widzicie, trzy transporty pełne zrobiłem, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy już co najmniej mam zarobione na tych zrębkach. I to tylko i wyłącznie na tych drzewach z gospodarstwa, które wyciąłem. To było dosłownie, nie wiem, z cztery te takie wielkie drzewa i kilka takich mniejszych i krzaki. No, to jest dobry pieniądz, dobry pieniądz. Jak potrzebujecie pieniędzy, to piła i też możecie, pamiętajcie, że możecie sobie, nie wiem, wieczorkiem albo dobrze rano piłę motorową i tam u sąsiada zrobić, żeby miał trochę bardziej przejrzyście na, na, na podwórku. Dobra, no mamy czysto, wszystko zebrane. Podajnik taśmowy już nie będzie mi potrzebny, więc niedługo go zwrócę. I jak to wychodzi? No wychodzi nam dwadzieścia cztery tysiące, czyli w sumie miałem jakieś Jakieś sto siedemdziesiąt tysięcy litrów. No to jak liczyłem, to niedużo się pomyliłem, bo tak obstawiałem, że miałem trzy te przyczepy, pięć tych przyczep, że tutaj wywaliłem. Gdzieś tam mi jedna niecała przyczepa umknęła. Lecę to sprzedać. Całkiem fajne pieniądze z tego są, jak widzicie, bo teraz mi też wpadnie około dwudziestu czterech tysięcy złotych, więc będę miał prawie trzysta dwadzieścia tysiaków. Wy to widzieliście, co on zrobił? Zajechał mi drogę. Bo swoje, Gianci nauczy swoje boty prowadzić yy, samochody, dobrze? Dziękuję. Dobrze, moi drodzy, wielkie podsumowanie. Oczywiście tak, dzisiaj, jak widzicie, w styczniu sto sześćdziesiąt sześć tysięcy zrobiłem na samych zrębkach. W grudniu zarobiłem dwadzieścia jeden tysięcy, ale tutaj mamy jeszcze sprzedaż, sprzedane produkty, bo tutaj mam też grzyby jeszcze, pięćdziesiąt dwa tysiące za grzyby, tutaj mamy za inne palety, tutaj mamy też sprzedany olej, tutaj mamy też sprzedaż rzepaku, pszenicy. Także jak widzicie, całkiem fajnie to wygląda. Też nie wydawałem jakoś dużo pieniędzy. Tutaj mamy dochód z usług rolniczych, a misję sobie robiłem. Finanse są dosyć przejrzyste tutaj. Tutaj mamy koszt budowy, to się zgadza. Sprzedane budynki, to też by się zgadzało. Akurat tutaj nam się ładnie to zbilansowało. Ważne, że jakby koszt budowy jest mniejszy niż sprzedane budynki, co coś tam nam zostało. Koszt obsługi pojazdów, to to są pojazdy wypożyczone. I tak się zastanawiam właśnie, jak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o te pojazdy, które ja sobie wziąłem w ratach. Bo ja tam miałem chyba na sześć, na pół roku sobie wziąłem przyczepę. A tak, nowe pojazdy. Zobaczcie, sześć tysięcy, nie. W październiku miałem tyle samo. To musi być rata. To jest rata, którą płacę za przyczepę chyba, z tego co pamiętam. Tą właśnie, którą tutaj sobie wywożę wszystkie moje produkty na dobrą sprawę, bo ona jest największa. Tak, dokładnie tak. No. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie znać, czy wy sprzedajecie te zrębki, czy robicie to na zrębki. Ogólnie uważam, że zrębki mega spoko opcja. Tym bardziej, że nie kosztowało mnie to jakoś super dużo czasu, jeżeli chodzi o zrobienie tych zrębków. No i kolejna sprawa, to to nie jest wszystko, co mogę zarobić z tych drzew, ponieważ tam na gospodarstwie mam jeszcze te duże kłody, które leżą i które, które się nie mieściły po prostu do rębaka. I te kłody też bo przerabiam tam sobie na deski. Paleta taka kosztuje osiem, cztery chyba i pół tysiąca w szczycie, jeśli chodzi o cenę. I tam jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo zostało mi tego drewna. Więc finalnie obstawiam, że z tych drzew śmiało mogę powiedzieć, że wyciągnę z dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Serio. Trzymajcie się. Do następnego. Pozdrawiam. Hej, hej.